Shall we begin?
No witam, witam. Dzisiaj jest środa, słuchajcie. A co można powiedzieć? Można powiedzieć to, że pamiętacie, niedawno w Cebu mieli kataklizm, ale nikt się nie spodziewał, że coś takiego jeszcze będzie ponownie. No słuchajcie, mamy tam w Cebu dużo znajomych, no i tam rodzina jest daleka ze strony Buenafe. No słuchajcie, wczoraj nam wysłali tutaj filmik, no żeśmy z nimi rozmawiali. Słuchajcie, no sytuacja jest beznadziejna. To, co się tam stało, to jest po prostu tragedia. No, jak będziecie widzieć tutaj na filmie, no oni żyją sobie w takim normalnym trybie, jak żyją miliony Filipińczyków. Nie są bardzo, bardzo biedni, nie są bardzo bogaci, no ale należą do tej raczej skromnej klasy, jeżeli chodzi o Filipińczyków. W każdym bądź razie, słuchajcie, to co się działo, to tam zmiotło wszystko, wszystko zmiotło z powierzchni. To, co opowiadali, to jest po prostu nie do uwierzenia. Woda szła i szła i szła, ludzie pełni, jak to się mówi, paniki. Wszyscy myśleli, że to już jest koniec świata. No bo tam, jak widzieliście, co na niektórych filmach, kupę ludzi weszło na dach, siedzieli na dachu, no bo ta woda miała taką siłę, no nie tylko na dachu, słuchajcie, tam wszystko fruwało, samochody, nie samochody. Także, no podejrzewam, że, no nie wiem, co na ten temat myślicie. No w każdym razie w Polsce kiedyś też coś takiego było. No, ale tutaj to jest za często. No bo niedawno tam było, no teraz znowu się powtórzyło. Jak widzicie tam w tym domu wszystko zostało zrównane. Woda przeszła. No i niestety wszyscy będą musieli startować od zera. No ci, co tam mieli No takie domy, które były, jak to się mówi, dorobkiem całego życia. No to słuchajcie, jak to się mówi, biednemu wiatr w oczy wieje, nie? Także słuchajcie, a wielkie współczucia dla nich, no bo niestety trzeba się czasami w życiu zastanowić nad tym, co jest najważniejsze. Czy najważniejsza jest gonitwa, czy najważniejsze jest to, żeby w każdej chwili korzystać z życia, no bo niestety, ale jak przyjdzie coś takiego, no to nie ma już czasu, żeby wybierać, bo wybierać, jak to się mówi, los nam nie daje, tylko to, co będzie, no to niestety będzie. No w każdym bądź razie pozdrawiam tą moją daleką rodzinę w Cebu, oczywiście wszystkich moich znajomych, co tam są. No i jesteśmy z wami. Życzymy wam, jak to się mówi, twardego tyłka i powrotu do tego, żeby jakoś to żyć w tych ciężkich chwilach normalnie. No, pozdrawiamy, kochani. Na razie.
Soul.